Ostatnim razem zbudowałem całą fabrykę materiałów produkującą sztabki, pyłki i gemy. Na wyspie nieopodal znalazłem dripstone, z którego zrobiłem automatyczną farmę lawy i wybrałem się na wyprawę w nieznane. W podwodnej kuli znalazłem kolejny trial spawner i nieznane okazało się być dość niebezpieczne. Jeden duży z głowy. Dlatego ponownie muszę udać się w te same nieznane, tylko już trochę mniej nieznane. Wróciłem więc do podwodnego dungeonu po mój nagrobek. No, jak dobrze, że mam tego Blaze Jet Wanda, naprawdę szybko jestem w stanie tutaj zejść. Tutaj się naprawdę szybko niebezpiecznie zaczyna robić. Muszę to zawinąć i uciekać. Kurde, jak to zrobić? Prawy przycisk myszy. Shit! Tu jest naprawdę mega niebezpiecznie, ale chyba wszystko odzyskałem, także pora wracać. Huh. Myślę, że dobrym pomysłem będzie tu wrócić, jak będę trochę bardziej przygotowany. Poleciałem więc ekspresowo w stronę domu. Wydaje mi się, że znacznie lepiej idzie mi z mechanizmami niż z walką z potworami. Z mojej wyprawy przyniosłem jak zwykle kilka nowych materiałów i wśród nich będziemy mogli znaleźć na pewno pryzmaryn, kryształy oraz szardy. Te będą potrzebne do moda o nazwie Nautec. Tutaj będzie bardzo dużo rzeczy do zrobienia, które pozwolą mi nurkować dość głęboko. A przynajmniej tak mi się wydaje, patrząc po moich questach. Pierwszą z rzeczy będzie do zrobienia Nautical Eye, który robimy z oka Enderu i Prismarine Shardów. I ja tak w zasadzie w miejscu, gdzie robiłem moje rzeczy z moda Pała, powinienem mieć jeszcze kilka oczu? Nie ma oczu? Gdzie są oczu? Okej, perły na pewno będą w spawnerze. Bo tutaj cały czas zbierają się jakieś przedmioty i powinniśmy mieć... O ja pierniczę, ile łuków. <laughs> Mamy i perły. Blaze Powder zbiera mi się z przepłukiwania netherracka, dlatego też powinienem mieć go tutaj zdecydowanie wystarczająco. I możemy zrobić sobie oko i to oko otoczyć shardami pryzmarynu. Mamy nasz Nautical Eye, czymkolwiek on jest tak właściwie. O, jeszcze mi się nie otwierają te questy, to znaczy, że mamy jakieś zależności. Just a little pressure. To znaczy, że w zakładce Steaming Ahead musimy najpierw w pierwszej kolejności ruszyć na sam dół questami z moda Pneumaticraft. Co się dobrze składa, bo będziemy mieli tutaj nowy pressure suit do zrobienia. A jak możecie zobaczyć, moja zbroja po ostatniej wyprawie do dungeonu wygląda naprawdę źle. <laughs> Jednak zanim rozpocznę moją przygodę z Pneumaticraftem, w pierwszej kolejności chcę dokończyć zakładkę Getting Started, w której zostało mi dosłownie już tylko jeden quest związany z Mystical Agriculture. Po zbudowaniu ostatnim razem tego wielkiego systemu pozyskującego materiały, zauważyłem, że ten sposób przepłukiwania, czyli moje netherytowe slusy zasilane lawą i energią, nie będą dostarczały mi dwóch bardzo ważnych składników do moda Mystical Agriculture, a dokładnie Inferium Essence oraz Prosperity Shardów.
Pobiegłem więc na drugą stronę mojego pomieszczenia, gdzie zbudowałem mechanizmy do przepłukiwania żwiru i piasku na diamentowych meszach, bo to będzie najlepszy i najszybszy sposób na pozyskiwanie Inferium i Prosperity Shardów. No dobra, udało mi się zbudować całkiem kompaktowo ten mechanizm. Ostatnia z rzeczy, którą będziemy potrzebowali, to śmietnik na przedmioty, do którego będziemy mogli wyprowadzić sobie tylko przedmioty, których nie chcemy zbierać. To znaczy, że ustawiamy sobie blacklist z prawej strony i wszystkie przedmioty wrzucamy tutaj do filtra. Dzięki temu te przedmioty będą lądowały tylko i wyłącznie w drawerach. A po uruchomieniu wody, której zrobiłem sobie takie same źródło jak lawy w mojej piwnicy, będziemy mogli odpalić całość i zobaczyć, czy wszystko zaczyna funkcjonować tak jak należy. Zrobiłem dwie przepłukiwarki żwiru i jedną piasku, dzięki temu mamy mnóstwo różnych przedmiotów, które będą z tego wypadały i te wszystkie kulki, te wszystkie chunki, które wypadają, chcemy w tym momencie wyrzucić sobie do śmieci. Nie ma sensu ich zużywać do niczego innego, bo moja produkcja materiałów po drugiej stronie pomieszczenia jest znacznie wydajniejsza niż to, co tutaj kiedykolwiek powstanie i każdy z przedmiotów, który mamy odfiltrowany w naszym śmietniku, będzie wpadać do tych drawerów, dzięki czemu produkcją Inferium i Prosperity Shardów już w tym momencie nie musimy się martwić. Dosłownie sekundę temu spadł mi gdzieś airdrop. Tam jest. Idealnie. Potrzebujemy trochę czerwonej wełny. Ten jeden raz cieszę się nie z samego airdropu i z przedmiotów, które tu wylądowały, tylko właśnie z wełny. Bo to właśnie czerwona wełna będzie nam potrzebna do tego, żeby ruszyć z modem Mystical Agriculture i zrobić najpierw jeden ołtarz oraz 8 piedestałów. A w skrzynkach w airdropie, jak zwykle, nic specjalnego. Skraftowałem więc Infusion Altar oraz 8 piedestałów i teraz zgodnie z hologramem dookoła musimy ustawić 8 piedestałów. I ja z racji tego, że mam całkiem dobrą produkcję materiałów, postawię sobie złoty blok, na którym postawimy nasz przemysłowy przycisk, który jest wielkim czerwonym przyciskiem i będzie idealny do uruchamiania naszego altara. I teraz jeszcze raz szybko w skrócie, na czym polega w ogóle nasz mod Mystical Agriculture. Sadzimy sobie Inferium Seeds, czyli najbardziej podstawowe nasionka, shiftujemy w ich... O, shiftowanie nie działa. Okej. <laughs> Ale konewka już powinna zadziałać bez większego problemu. Możemy sobie w takim razie zacząć podlewać nasze nasionko. No dobra, konewka chyba też nie działa. <laughs> W sumie to całkiem logiczne, skoro roślina jest w wodzie, dlaczego konewkowanie miałoby jakikolwiek wpływ mieć na nią? Ale Bone Meal jestem pewny, że już powinien zadziałać. Nie no, bez jaj. Moja ostatnia nadzieja jest w naszym mistycznym fertilizerze, czyli specjalnym nawozie z tego moda.
I tym razem dokładnie moja roślina rośnie. W standardowy sposób byłaby to jedyna metoda pozyskiwania esencji, to oraz oczywiście dropy z mobów. I teraz do dalszej części craftingu będziemy potrzebowali słoik z normalną temperaturą. Okej, co tu robi ta lawa? Do którego wsadzimy sobie Prosperity Shardy oraz trochę nasion i do naszego drawera obok powinny wyskoczyć nam od razu gotowe Seed Base. Te musimy zgodnie z instrukcją położyć na środku, otoczyć to inferium oraz materiałem, z którego będziemy chcieli robić nasionka i mamy nasze pierwsze nasionka kamienne. Wow, no szaleństwo po prostu. Ale mam lepszy pomysł, bo chciałbym zrobić drewniane. Znalazłem, że to będzie chyba najlepszy sposób na zrobienie automatycznej farmy drewna jakąkolwiek metodą. I dosłownie po chwili gotowe. Takie nasionko możemy sobie posadzić pod wodą w standardowy sposób, użyć na tym Mystical Fertilizer i dostaniemy z tego esencję konkretnego materiału. Z drewnianej esencji będziemy mogli tworzyć różnego rodzaju logi, układając to w różnych konfiguracjach. Wszystkie konfiguracje możemy zobaczyć, klikając U. I do kraftowania zwykłych oak logów musimy ustawić 3 w linii. No i wszystko super, tylko nie chcemy stać tutaj samodzielnie i rzeźbić tych esencji. Najlepiej byłoby zrobić maszynę, która zrobi to za nas. I taka maszyna istnieje. Nazywa się Harvester. Crafting tej maszyny, powiedziałbym, nawet jest dość early game'owy, ponieważ nie będzie wymagała od nas bardzo dużo dziwnych materiałów. Musimy zrobić sam machine frame. Z moich zbierających się materiałów powinniśmy mieć w którymś miejscu solium. Tak, ono jest cały czas zbierane. Prosperity Shardy do tego, żeby przekraftować żelazo na Prosperity Ingoty. I te w połączeniu z naszym solium możemy zamienić na solium ingoty. Zostają do zrobienia dwie kosy. I łącząc wszystko razem możemy zrobić harvester. Ta maszyna postawiona przed polem uprawnym i zasilona będzie uzyskiwała zbiory z roślin, które rosną naprzeciwko niej w polu chyba 3 na 3, jak dobrze pamiętam. Dokładnie. Dodając do niej różne upgrade'y z moda Mystical Agriculture, będziemy mogli zwiększyć sobie zasięg tej maszyny i prędkość działania. Dostawiłem więc koło ołtarza windę i drugą na powierzchni, dzięki temu będę mógł zbudować sobie farmę, do której będę miał bardzo szybki dostęp. I jak mam być szczery, chcę trochę więcej pobudować tutaj na wierzchu, bo mimo wszystko cały czas teraz skupiłem się na tym, żeby budować pod wodą. To jest fajne, ale prawda jest taka, że kurde, no mało majestatyczne. A wydaje mi się, że równie ważną rzeczą jest to, żebyście wy mogli nacieszyć się trochę moimi budowlami. W zakładce Mystical Agriculture mamy kilka tierów naszej esencji. Będziemy mieli Inferium, które wypada nam po prostu z mobów lub pozyskujemy w tym momencie z przepłukiwania i będziemy mogli przejść sobie do Prudentium, Tertium, Imperium oraz Supremium. To są nasze 5 podstawowych poziomów i mamy dwa ulepszone poziomy. Maksymalny, który możemy teraz w tym momencie skraftować, to jest Insanium, plus jeden dodatkowy super ulepszony Awakened Supremium. Do przetworzenia kolejnych poziomów do góry będziemy potrzebowali Infusion Crystal, który ustawiamy na środku i biorąc po prostu kolejne esencje, jesteśmy w stanie przekraftować je sobie na wyższe poziomy.
I skoro zrobiliśmy już 4 staki Prudentium, możemy zamienić je sobie w craftingu i w tym momencie wykonać sobie z tego Tertium, z Tertium wykonać sobie Imperium i z Imperium wykonać sobie Supremium, czyli nasz, myślę, docelowy w tym momencie poziom. Udało mi się uzyskać 20 sztuk Supremium Essence i tyle nam wystarczy do tego, żeby zrobić jeden z lepszych upgrade'ów do naszego Harvestera. I teraz jedyne co musimy zacząć od naszego zerowego poziomu, czyli Base Upgrade'a, klikać na niego po prostu U. O, a jeszcze musimy sztabki powykonywać, no dobra, czyli potrzebujemy po 4 sztabki każdego tieru. I teraz możemy sobie przekraftować każdy kolejny tier w górę, klikając U możemy od razu zobaczyć, jaki mamy crafting z niego do zrobienia. I w ten sposób mamy nasz jeden z najlepszych upgrade'ów, czyli Supremium. Oczywiście możemy z niego jeszcze zrobić wyższe tiery, ale te będą wymagały kolejnego poziomu ołtarza, który jest w tym momencie totalnie poza moim zasięgiem. Wstawiając teraz Harvester i umieszczając w jego ekwipunku nasz upgrade, będziemy mieli zwiększoną pojemność, maksymalną energię, będzie zużywać więcej prądu po prostu, będzie szybciej również wykonywać nasz proces zbierania, gdy już posadzimy tutaj nasze nasionka. I możemy posadzić nie tylko nasionka związane z modem Mystical Agriculture, ale również na przykład marchew czy ziemniaki. Nasz harvester leci sobie rządkami i zbiera po prostu pojedynczo wszystkie te elementy, dlatego też będziemy widzieć je znikające w odpowiedniej kolejności, kiedy posadzimy dopiero wszystkie, kiedy wszystkie nam wyrosną, a w jego ekwipunku możemy zobaczyć to, co zostało już w tym momencie zebrane. No i shiftowanie świetnie działa na roślinki typowo minecraftowe, ale jak widać na roślinki związane z Mystical Agriculture niekoniecznie, dlatego najlepiej będzie zrobić specjalny blok z tego moda o nazwie Growth Accelerator i ten umieszczony pod naszym farmlandem do maksymalnej głębokości 9 poniżej będzie przyspieszał produkcję naszych roślinek. I teraz, dzięki zrobieniu altara udało nam się odblokować przedostatni quest z zakładki Getting Started i przed nami już teraz ostatni, czyli Gateway. Jest to specjalna perła, która otworzy nam przejście do emeraldowego doliny <laughs> czegoś. Do jej skraftowania będziemy potrzebowali wysuszony kelp, slimebola i jakiegoś rodzaju kwiatki, co stanowi mi mały problem w tym momencie, bo ja nie posiadam trawy za bardzo, żeby móc te kwiatki zrobić. Ale mam dirt i nasiona trawy, które wypadły mi jakiś czas temu z przesiewania dirta na slusie. Dlatego też mogę postawić sobie po prostu dirt, zasiać trawę i w tym momencie liczyć na to, że szybko wypadną mi jakiegoś rodzaju kwiatki. No cóż, paczki modów mają to do siebie, że mają tutaj multum nowych roślin, których się nazbierało mi w tym momencie już całkiem, całkiem sporo, ale dobrze się składa, bo mamy kilka dandelionów i kilka poppy, więc będziemy mogli sobie już w tym momencie wyprodukować nasz gateway do naszego emeraldowego grove.
Pięknie. No dobra, nie mam zielonego pojęcia w zasadzie, co to będzie, bo jeszcze nie widziałem tego na żadnych modach i zakończyliśmy w tym momencie naszą zakładkę Getting Started, więc się naprawdę bardzo dobrze składa. Jedna z rzeczy, którą mi powiedzieliście jakiś czas temu, to to, że mamy jeden wspólny przycisk do odbierania wszystkich questów. Ja go jeszcze nie miałem okazji ani razu kliknąć, więc zobaczmy, co się po prostu stanie. Tak czułem, że zostanę właśnie zasypany milionem nowych rzeczy. Mamy trochę expa, parę rzeczy z moda Integrated Dynamics, kilka różnych trofeów. I w dalszym ciągu mogę je wszystkie odebrać, to znaczy, że prawdopodobnie zatkałem cały ekwipunek? Nie, to ciekawe. Więc runda druga. Nic nie dostałem. <laughs> Okej. <laughs> To ciekawe, że nie mogę tego odebrać. A zobaczcie, a w tym miejscu dalej mam na przykład Common Loot Crate, z którego mamy żelazny automatyczny młotek. I w questie za nasz Gateway możemy odebrać sobie Bounty of the Sea, z którego mamy zawinięty Elder Guardian w cabbage, czyli sałatę. Super, rewelacja, ale to dobrze, bo jeszcze tego nie jadłem, a niewykluczone, że będzie to kolejny buff do tego, żeby zwiększyć ilość serc. Advancement Comforting. Okej, czyli krótko mówiąc prawdopodobnie z moda Ocean's Delight, pierwsza rzecz, którą zjadłem. A w zakładce Mystical Agriculture nadal mam mnóstwo różnych rzeczy do odebrania. Fajne jest to, że z takich questów z esencją może wypaść nam na przykład Supremium. Box of Random Seeds, randomowe nasionka. Dostaliśmy koprowe nasionka. Znaczy nie kopru, tylko wiecie, miedzi, bo no tak, koper. I teraz, jeśli dobrze rozumiem, nasz Gate Pearl będzie służył idealnie do tego, żeby przywołać trochę krów, chickenów, sheepów, pigów i rabbitów, tak jak mamy zresztą napisane. Dlatego myślę, że warto będzie sobie zbudować małą zagrodę, w której niech nam to się wszystko pojawi. Rzucam naszą perłę. Holy shit! No dobra, nie spodziewałem się, że to będzie taki wielki portal. Pierwsza fala zaczyna się za 3, 2, 1, co? Holy shit! Tutaj się zaczyna fala zombie! Pomocy! <laughs> Dobra, chyba czegoś nie doczytałem, takie mam małe wrażenie. I mam małe, większe wrażenie trochę niż małe wrażenie, to to, że będzie tutaj naprawdę średniawo i niezbyt bezpiecznie. Wyświetla mi, że mam jeszcze trzech przeciwników do pokonania, tylko że ja ich tutaj nie widzę, niewykluczone, że ci mogli pojawić się gdzieś na zewnątrz, tylko... Kurde, gdzie? Okej, pojawiają się kolejne, tym razem Drowned. No i co? Słyszę jego bulgot. Okej, dobra, jest na górze. No i jak ja mam go w tym momencie pokonać? Trochę mi nie po drodze do niego. <laughs> Dobra, fala zakończona. I kolejna zaczyna się za 5 sekund. Shit! Najgorsze jest to, że ja nie mam żadnej zbroi w tym momencie na sobie, bo wszystko, co miałem, zniszczyłem w ostatnim dungeonie. No dobra, pająki. Te nie powinny być aż tak dużym problemem.
Okej, kolejne luty wypadły nam z naszego portalu. Fala trzecia w tym momencie zaczyna. Ja naprawdę mam małą <laughs> obawę odnośnie tego, czy ja przeżyję całą tą akcję. Mam małe wrażenie, że mogłem zrobić odrobinę większą zagrodę, tak żeby te potwory nie pojawiały się poza nią. I ponownie ostatni drowned jest dosłownie nade mną. No dobra, tylko że to będzie już chyba jeden z ostatnich przeciwników. Dlatego myślę, że nie powinno być tutaj dużego problemu. Załatwiony. Fala czwarta zaczyna się za kilka sekund. Holy shit! Nekrotyczny farmer! On ma bardzo dużo HP. O, ja pierniczę, umieram. Dobra, jak zwykle, no wiedziałem, że tak będzie. <laughs> Na szczęście w domu jestem całkiem blisko, mogę to szybko zebrać i kontynuować moją walkę. Nekrotyczny farmer pokonany i zostało mi już dosłownie kilku przeciwników. Okej. Słyszałem kolejny plusk. I mam <laughs> wiaderko na głowie. <laughs> Dokładnie, ostatni drown znajduje się w tym miejscu. Załatwiony. Okej, pojawiło mi się trochę mobów. Te moby pojawiły się w przeróżnych miejscach. Shit, i jedna owca utknęła pod deską, zaraz mi się utopi. Wyłaź szybko na powierzchnię. Kurde, teraz muszę je wszystkie pozbierać w jakiś sposób. A te pojawiły się nie tylko pod wodą w moim pomieszczeniu, ale również na powierzchni. Shit. <laughs> Skoczyłem więc szybko w kimę. I teraz myślę, że przyda się Creature Catcher, czyli specjalny przedmiot, który dostałem z moda Just Dire Things. O ile się nie mylę, on powinien dosłownie... Okej, krowa wskoczyła razem z Pickle Sandy do łódki. O ile się nie mylę, ten przedmiot powinien dosłownie łapać nasze mopki. I dokładnie, mamy złapaną owcę w tym momencie do naszego ekwipunku, kurde. <laughs> Najlepiej będzie je przynieść tutaj na dół i wyrzucić w naszej nagrodzie. Zagrodzie, nagrodzie. Nagrodę to mam na głowie w tym momencie. Sam Creature Catcher wypada, więc idealnie będziemy mogli je wykorzystać, tylko rzuciłem gdzieś jeszcze jeden trzeci, który miałem. Możemy złapać sobie owcę, możemy złapać sobie królika. Rewelacja to jest, to będzie naprawdę wygodne. To jest naprawdę wygodny i szybki Pokeball. Let's go! Chwilę mi to zajęło, ale udało mi się pozbierać wszystkie moby do zagrody. No dobra, mój cały zwierzyniec jest posprzątany. W czasie, gdy ja dzielnie walczyłem z łapaniem mobów, moje przyspieszone roślinki rosły sobie, a harvester je zbierał. I w tym momencie powinienem mieć już naprawdę całkiem sporo tych roślin. Dokładnie, zobaczcie, esencji mi się nazbierało całkiem sporo różnego rodzaju. I na przykład miedzianą esencję możemy sobie teraz zabrać i zapewne jakąś dziwną metodą, o, nawet trafiłem, <laughs> przekraftować bezpośrednio na sztabki miedzi.
Z tego gatewaya wypadło mi okropnie dużo różnego rodzaju saplingów. Myślę, że mogę zanieść je do miejsca, gdzie aktualnie ścinam drzewa. Tutaj sobie odkładam wszystkie moje sadzonki. I teraz dobrze byłoby wytransportować stąd te wszystkie esencje, które będą się zbierały. Myślę, że najlepiej będzie to zrobić bezpośrednio do pomieszczenia, które znajduje się pod spodem. Tylko mały problem jest taki, że jeśli będziemy chcieli postawić zwykłe item pipe'y pod wodą, one po prostu są wypłukiwane. Mamy za to takie specjalne framed item pipe'y, które możemy już tutaj ustawić i co jest najciekawsze, możemy również nałożyć na nie dowolny inny blok, tak żeby... Jak to się robi? He? Nawet w instrukcji nie ma napisane, jak to można ewentualnie zastosować. Możliwe, że ten frame po prostu ma trzymać tą rurę, żeby nie spłynęła w momencie, kiedy jest w wodzie, ale chyba nie da się nakładać na to jednak bloków. Niemniej możemy dostawić sobie naszą rurę bezpośrednio w dół i wyprowadzić nią przedmioty bezpośrednio do drawerów na dole. I teraz większość tych esencji, które nam się zbierają oraz Mystical Fertilizer będą wpadały sobie tutaj do naszych drawerów. Dzięki temu będziemy mieli trochę większe zbiorniki na ich zbieranie. Możemy oczywiście dorzucić sobie jeszcze upgrade'y, które zwiększą trochę ich pojemność. I rewelacja. Idealnie. Właśnie pojawił się airdrop. 55 bloków na północ, dokładnie w tą stronę. Zobaczmy, czy po odblokowaniu nowych questów będą pojawiały się nowe przedmioty w airdropie. Wydaje mi się, że powinniśmy zobaczyć coś nowego. Świetnie, netheritowy upgrade to jest rewelacja. Drugi netheritowy upgrade i trochę prudentium. Koprowy upgrade, same upgrade'y do Functional Storage, ale no to jest spoko. Mob Masher Looting Upgrade to już chyba czwarty. Power Cell oraz Megatorch, czyli nic specjalnego poza tym. Te airdropy spadają stosunkowo często, ja nie wszystkie wam pokazuję i większość przedmiotów, które z nich spadają, to są śmieci, ale niektóre z nich są dość ciekawe. Na przykład mamy Portal Gun z moda Just Dire Things, którego jeszcze nie testowałem. Mamy buty Magma Walker z moda Relics, które możemy sobie oczywiście też jak zwykle zbadać. I tak jak wszystkie przedmioty z moda Relics będą miały swoje specjalne ability, które możemy używać, na przykład ten będzie zmniejszał nam obrażenia od ciepłych bloków, czyli krótko mówiąc, jeśli ubierzemy sobie taki but i staniemy na magmie, nie będziemy dostawać obrażeń. A sam Portal Gun? Zapewne będzie strzelać portalami, co jest <laughs> całkiem przewidywalną rzeczą. Holy shit! Kto by się spodziewał? Czuję, że właśnie popełniłem bardzo duży błąd. <laughs> Niemniej myślenie portalami jak zwykle na propsie, więc będziemy mogli ewentualnie bardzo szybko przetransportować się pomiędzy dwoma miejscami, strzelając portalem gdzieś tam i włażąc do portalu tu, dokładnie tak, jeszcze lepszy sposób na transport niż Blaze Jet Wand. Myślę, że będzie naprawdę wygodny do transportowania się na przykład w jakichś innych wymiarach albo gdzieś, no nie wiem, czy tutaj jest to najbardziej potrzebna z rzeczy. Z kompletnie idiotycznych rzeczy dostałem również Fishing Dynamite, czyli krótko mówiąc dynamit, który możemy wrzucać do wody i wędkować przy pomocy niego. Tylko ten akurat nie wiem, czy wybucha? Powinien?
Możliwe, że powinienem trafić nim w jakąś rybę, ale chyba nie było żadnej ryby w okolicy. A same upgrade'y na looting z moda Mob Grinding Utils wielokrotnie podrzucałem już sobie do mojego pomieszczenia, gdzie dosłownie za ścianą pojawiają się różnego rodzaju mobki i mamy już w tym momencie 4. To znaczy, że będziemy dostawać naprawdę, naprawdę dużo różnego rodzaju lootów właśnie z przeróżnych mobów, które się nam pojawiają.